Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci
Naszą Ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Łaska i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, niech będą z wami.
I z duchem Twoim.
Dzisiaj w liturgii Kościoła przeżywamy święto świętej Teresy Benedykty od Krzyża, dziewicy, męczennicy, patronki Europy, wielkiej też i profesor filozofki Edith Stein. Znamy historię, za jej wstawiennictwem, za jej orędownictwem zanośmy do Pana Boga nasze błagania, nasze prośby, intencje, z którymi dzisiaj przybywamy. Módlmy się o to, żeby, skoro mamy patronkę Europy, Europa była zawsze silna Bogiem i tą chrześcijańską wiarą. A w sposób szczególny księża tutaj w parafii posługujący modlić się będą, polecając Bożemu Miłosierdziu świętej pamięci Władysława Strzałę. Jest to ofiara od Marii Szaro z rodziną, świętej pamięci Krystynę Tyzo od Leszczyńskich i świętej pamięci Marcina Wińczo. Jest to ofiara od wujka Janka. Ja natomiast modlę się za całą parafię tutaj czarną, pierwszą i jedyną miłość w, w Polsce przynajmniej. W związku z tym Proszę też już na wstępie o to, żebyście czasami też wspomnieli, świadomi tego, że Bożego Miłosierdzia każdy z nas potrzebuje. Przepraszajmy dobrego Boga, byśmy z czystymi sercami mogli sprawować te święte tajemnice naszej wiary. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste,
zmiłuj z Duchem Świętym,
w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże naszych Ojców, Ty doprowadziłeś świętą Teresę Benedyktę, męczennicę, do poznania Twojego ukrzyżowanego Syna i wezwałeś ją do naśladowania Go aż do śmierci. Spraw przez jej wstawiennictwo, aby wszyscy ludzie uznali w Chrystusie Zbawiciela i przez Niego doszli do oglądania Ciebie w wieczności, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z księgi proroka Ozeasza. Tak mówi Pan. Na pustynię chcę ją wyprowadzić i mówić do jej serca. I będzie mi tam uległa, jak za dni swej młodości, gdy wychodziła z egipskiego kraju. I poślubię cię w sobie na wieki, poślubię przez sprawiedliwość i prawo, przez miłość i miłosierdzie. Poślubię cię sobie przez wierność, a poznasz Pana. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu Twego Ojca. Król pragnie Twego piękna, On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Córa królewska wschodzi pełna chwały, odziana w złotogłów, w szacie wzorzystej prowadzą ją do króla. Za nią przywodzą do ciebie dziewice jej druhny. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń
Ucha.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Przyjdź, oblubienico Chrystusa, przyjmij wieniec, który Pan przygotował dla ciebie na wieki. Przekładam sobie bądź oczyść me serce
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego razem z aniołami swoimi i wtedy odda każdemu według jego postępowania.
Oto słowo Pańskie.
Chwała
Słowa
Chwała Tobie,
Tobie,
Ewangelii.
Chryste.
Chryste.
Bogu pozwalającemu się znaleźć tym, którzy Go szukają i na Niego czekają, przedstawmy nasze intencje. Módlmy się za papieża Franciszka i biskupów, aby umacniali jedność owczarni Bożej, pozostając wierni Chrystusowi i Jego Ewangelii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rządzących narodami, aby na świecie zapanował pokój i wzajemny szacunek między wyznawcami różnych religii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za narody świata, w szczególności za naród żydowski, aby za przykładem świętej Teresy Benedykty od Krzyża odkrył w sobie świadomość przynależności do Chrystusa nie tylko duchowo, lecz także przez więzy krwi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za osoby doświadczające wykluczenia lub prześladowań w społeczeństwie lub rodzinie, aby złożyły swoje życie w ręce Boże i stamtąd czerpały prawdziwą miłość prowadzącą do prawdy wiekuistej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych zmarłych, za świętej pamięci Władysława, Krystynę, Marcina oraz tych, którzy oddali życie w walce o niepodległość Ojczyzny, aby Bóg swojej miłosiernej miłości otworzył im bramy raju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kapłanów posługujących w tej parafii, za naszą wspólnotę eucharystyczną, abyśmy dbali o więź z Bogiem przez wytrwałe budowanie jedności w rodzinie ludzkiej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, Twoja łaskawa miłość nie zna granic, a hojność jest niezmierzona. Wysłuchaj naszych próśb. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie tylko żyć.
Chcę Cię, Jezu,
Kochać wiernie, dzieckiem Twoim zawsze być. Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć.
Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź. Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź. Módlcie się, siostry i bracia, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, wejrzyj na dary złożone w dniu świętej Teresy Benedykty i daj, abyśmy naśladowali ofiarę Twojego Syna, którą sprawujemy w świętych obrzędach, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i miłosierny Boże, świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu.
Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie
i oczekujemy
Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Władysławie, Krystynie, Marcinie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem, błogosławioną rodziną Ulmów, świętą Teresą, Benedyktą od Krzyża i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży,
który gładzisz grzechy świata,
zmiłuj się
nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Pan Jezus już się zbliża.
Z radości sercem
Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął
Cię. Nie jestem godzien, Panie,
byś w sercu moim był. Tyś królem świata, a jam jest marny był.
Wszego świata,
O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię.
Módlmy się. Panie nasz Boże, w życiu i w śmierci świętej Teresy Benedykty zajaśniała tajemnica krzyża. Umocnij nas przez udział w tej ofierze, abyśmy wiernie trwali przy Chrystusie i pracowali w Kościele dla zbawienia wszystkich ludzi. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Ksiądz proboszcz pozwoli, jeszcze dwa zdania tylko powiem, bo tak naszło mnie na wspomnienia trochę. I kiedy odprawiałem ostatnią mszę jako wikariusz tutaj w Czarnej Górnej, na tej mszy, no oczywiście tam to już było pięćdziesiąte z kolei pożegnanie z parafią, była też dwójka Szwajcarów. Dwójka ludzi, którzy przypadkowo jako turyści byli w Bieszczadach ze swoimi przyjaciółmi z Warszawy. No i po mszy zatrzymali się, wymieniliśmy się jakimś tam kontaktem. To było bardzo takie miłe w sumie, z innej części Szwajcarii, w innym języku tam się mówi niż ja na co dzień się posługuję, ale to jakby nie, nie było problemem, bo już był ktoś, kogo znasz, jedziesz i później ktoś mnie tam, prawda, odwiedził. I ostatnio ci ludzie pytali mnie, czy, czy z tej parafii, gdzie ksiądz był w Polsce, ktoś już był księdza odwiedzić w Szwajcarii. Ja mówię, że no niestety jeszcze nikt. Także ponawiam zaproszenie, jakby ktoś kiedyś chciał i miał przyjemność. W pierwszej kolejności księdza proboszcza zapraszam. Teraz tutaj po tych wszystkich pracach, inwestycjach, zmęczony na pewno jest fizycznie, kilka dni wypoczynku by się przydało. No a jak nie, no to tutaj taki natłok księży, jeszcze jeden wam przyjdzie dodatkowy niedługo, to jednego moglibyście na chwilę, prawda, wysłać, żeby sobie dychnął. Tyle. Na tym kończę moje przemówienie, bo mówią, że kot ma być łowny, a ksiądz mowny, ale co za dużo, to niezdrowo.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Pobłogosław Jezu drogi.
Tym, co
Pokój.